Dlaczego według pana wyborca ma oddać głos na trzecią drogę, czyli ugrupowanie, które przestanie istnieć już od przyszłego tygodnia? Jeśli przekroczy próg, to rozdzieli się na dwa osobne kluby poselskie.
Nie wiadomo. Tego jeszcze nie tak, ale panie redaktorze, zobaczymy.
No ale takie jest założenie. To jest treść waszego porozumienia.
Tak jest, ale zobaczymy jeszcze. Słyszałem ostatnio wypowiedź Szymona Hołowni, który nie wykluczał innych rozwiązań, bo jest politykiem roztropnym, chociaż ma krótkie doświadczenie, ale już bardzo jest bardzo, można powiedzieć, takim politykiem rasowym. I powiedział, że zobaczymy, co będzie po wyborach, prawda? I
Czyli co, możliwe jest jeden klub poselski?
ja szanuję tę wypowiedź. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po. Ważniejsze jest, panie redaktorze, żeby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego na trzecią drogę. Dlatego, że albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiSu i tak, i także dlatego, żeby przywrócić ład konstytucyjny, szacunek dla samorządu, edukacji i dobre relacje z Unią Europejską.
To już słyszeliśmy.
My jesteśmy tego gwarantem.